Poznań i Gdańsk. Te dwa polskie miasta okazały się być najlepsze w kategorii miasta przyjaznego dla sprawiedliwego handlu. dziesiątego listopada rozpocznie się szósta międzynarodowa konferencja dotycząca właśnie tego tematu. Udział w niej weźmie wielu przedstawicieli krajów z całego świata, reprezentujących władze lokalne, organizacje pozarządowe i wolontariat uczestniczący w kampanii. W piątek dziewiątego listopada miało miejsce spotkanie nakreślające charakter tego wydarzenia w Poznaniu.
Jest to okazja dla polskiego ruchu sprawiedliwego handlu, który rodzi się powoli, aby zapoznać się z tym, co się dzieje na świecie, zobaczyć, jak ludzie działają. W trakcie konferencji będziemy mieli warsztaty na temat uniwersytetów i szkół sprawiedliwego handlu, których na świecie jest parę tysięcy. Ludzie, którzy to tworzą tę kampanię, będą o tym opowiadać.
My jako konsumenci także możemy pomóc tym, którzy najbardziej potrzebują naszego wsparcia.
My jako obywatele w sumie zamożnych krajów określanych mianem bogatej północy powinniśmy myśleć o odpowiedzialnej konsumpcji, zastanawiać się, czy produkty, które kupujemy, mają etyczne pochodzenie. Jednym z możliwości potwierdzenia takiego etycznego pochodzenia są produkty sprawiedliwego handlu, produkty, które wypełniają standardy społeczne, ekonomiczne i środowiskowe.
Organizatorem konferencji jest Polskie Stowarzyszenie Sprawiedliwego Handlu i Miasto Poznań. Miejscem obrad dwudniowych spotkań jest Urząd Miasta Poznania.